Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Androxi i witam Was w krótkim odcinku rozpakowania telefonu BlackBerry 9790 Black. Tak, tutaj jest specyfikacji, zanim otworzymy pudełko, możecie zobaczyć, że nie wiem, na pewno nie jest to produkt chiński, wyprodukowany w Meksyku, dla RIM w Kanadzie, ale co tu będziemy mówić bardziej, takie rzeczy bardziej realne, a więc otwieramy pudełeczko. Pudełeczko jeszcze tak prezentuje się, tak bardzo ładne wykonanie, bardzo fajny materiał, taki matowy. Widać, że to telefon jest z górnej półki. I tak otwieramy nasze opakowanie i ukazuje nam się taki telefon oto, a więc widzimy czarny, czarny połysk. Bardzo fajny telefon, ale dobra, przejdźmy na razie do reszty opakowania, bo to jest rozpakowanie. Tu widzimy taka podstawka na telefon, która była w środku. Myślę, że całkiem dobrze ona trzymie telefon i jest całkiem zabezpieczony telefon, chociaż czy ja wiem. Potem widzimy, tutaj mamy takie opakowanie. Tutaj widzimy, że tu jest ładowanie, a tutaj papierologia. No i otwierając tutaj ujrzymy takie tutaj oto przejściówkę do ładowania, bardziej końcówkę. Na chwilę odłożymy. Kolejną rzeczą, jaką tutaj znajdziemy, to będą słuchawki. Też je rozpakujemy, pokażę Wam. No są to słuchawki no 3,5 cala, niestety już chińskie, no ale cóż, co Wam tu będę więcej pokazywał. No i tutaj jeszcze ostatnią rzeczą, jaką tu znajdziemy, to będzie oczywiście kabelek do ładowania. On był tutaj, tylko ja go przełożyłem, ładowałem telefon, o tak wygląda. No i tutaj macie też tym sposobem port USB do komputera, a tutaj po prostu sobie robicie ładowarkę w ten sposób. No i macie ładowarkę, nie? Bardzo fajna sprawa. Dwa w jednym. No i ostatnią rzeczą to będzie papierologia, co tutaj znajdziemy. Jakieś świstki.
Po słowacku coś tu pisze. Tutaj macie instrukcję obsługi. Zacznij tutaj. Obsługę wszystkiego. Tu macie dane techniczne, bezpieczeństwo itd. Tu macie po czesku albo po tym zacznijce tu, nie wiem. No i tutaj jest to samo co po polsku, nie? Tu jest oczywiście karta jeszcze gwarancyjna. I takie tam pierdółki. A więc to już jest wszystko. Jeszcze to wam pokażę teraz tylko telefon. Telefon prezentuje się tak. Tutaj mamy 5 megapikseli aparat. Tu mamy wejście na słuchawki 3,5 jack. Tu mamy wejście micro USB oraz tu mamy klawisz zgłaśniania, ściszania i skrót do aparatu. Wiem, że to cienko widać, lecz nie poradzę na to. Tak jakość kamery. A więc ja się z wami żegnam. To takie było króciutkie rozpakowanie. Więc trzymajcie się ciepło, dziękuję za uwagę, no i pa pa.